Cześć, nazywam się Krzysiek Wołczecki i pracuję w jednym z banków. To jest bardzo duży bank. Taki bank, w którym pracuje prawie pięć tysięcy ludzi. Czym się w tym banku zajmuję? Otóż zajmuję się szkoleniami. Mamy wiele różnych zespołów, wiele różnych działów, wiele różnych departamentów. Bardzo różnie w wielu firmach się to nazywa. Jakie to są działy? Podam Wam kilka przykładów. Dział personalny, który zajmuje się szkoleniami, o których będziemy dzisiaj rozmawiać, i zatrudnianiem ludzi. Dział płac, który zajmuje się tym, aby wasi rodzice pracujący w różnych firmach mogli na czas otrzymać swoje wypłaty. Jest dział obsługi klienta, który zajmuje się właśnie klientami, dział reklamacji, który zajmuje się obsługiwaniem reklamacji, dział sprzedaży, dział finansowy, który zajmuje się pieniędzmi. Jest Was w szkole pewnie bardzo dużo, ale w klasie zakładam kilkanaście, może trzydzieści osób. W szkole najlepiej znacie kolegów i koleżanki ze swojej własnej klasy, a to dlatego, że spędzacie z nimi najwięcej czasu. Uczniów innych klas znacie dużo słabiej. Być może mijacie ich na korytarzu podczas przerw, być może spotykacie się na obiedzie w stołówce, być może chodzicie razem na zajęcia dodatkowe, na przykład S K S. Podobnie jest w firmie. Najlepiej znamy tych, z którymi na co dzień pracujemy, czyli te osoby, które siedzą razem z nami w jednym pokoju, z którymi spędzamy najwięcej czasu, z którymi pracujemy razem i razem robimy pewne nasze służbowe zadania. Ale w firmie ważne jest również to, żeby współpracować z innymi działami. Więc dział na przykład personalny musi współpracować z innymi działami. Z działem płac, z działem księgowości, z działem sprzedaży, z działem obsługi klienta. Musimy się lepiej poznać. Dlatego właśnie firmy organizują szkolenia integracyjne. Bardzo często na takim szkoleniu okazuje się, że mamy wspólne zainteresowania, lubimy takie same potrawy, mamy wspólnych znajomych lub też spędzaliśmy wakacje w tym samym miejscu. I dzięki temu, że więcej o sobie wiemy, łatwiej nam jest później współpracować. W szkole pewnie było podobnie. Na początku znaliście tylko kolegów i koleżanki ze swojej własnej klasy, a potem na świetlicy, na boisku, podczas zajęć dodatkowych, czy też na S K S-ie poznawaliście się wzajemnie. To też było szkolenie integracyjne. Szkolenia integracyjne to nie jedyne szkolenie, które organizuje się w firmach. Tych szkoleń jest bardzo wiele. Na przykład szkolenie z obsługi klienta, szkolenie dotyczące sprzedaży, szkolenie dotyczące obsługi komputerów, są specjalne systemy informatyczne, które należy obsługiwać, a także szkolenia dotyczące tego, jak pracować z innymi. Jak więc widzicie, szkolenia integracyjne, chociaż nie jedyne w firmach, są bardzo ważne. Dzięki takim szkoleniom ja sam miałem okazję poznać wiele ciekawych osób, spędzić z nimi mnóstwo czasu, wiele się od nich nauczyć i obserwować i patrzeć, jak oni sami nabywają nową wiedzę.